Witam w trzecim odcinku Amnezji. No już wszystko wziąłem na najniższe, niżej się nie da zejść z grafiki, jak widać. No i zobaczymy, co to będzie. Jak będziecie słyszeli w tle papugę, to sorry, no nic nie zrobię niestety. Uuu. A teraz trochę ta gra wygląda jak kupa. No. 28 września 1899. Wyobraź sobie maszyny, które pewnego dnia będą myśleć jak ludzie. Mówią, jak gdyby to było nam potrzebne. Ktoś mógłby nawet pochwalić się stworzeniem człowieka, który rozmnaża się jak świnia. Mężczyźni i kobiety na czworakach, beztrosko parzący się na ulicach, zalewający ulice swoimi brudnymi liścikami miłosnymi. Alejki i rynsztoki spływające płynami ustrojowymi, powietrze aż ciężkie od pożądliwych jęków, ciała leżące we własnych wydzielinach. Stworzyliśmy świat, w którym człowiek upodlił się do tego stopnia, że jest skromny rozlewać swoje nasienie wśród przechodniów na ulicy, a to przecież stan, do którego dążył Babbage. Nie takiej maszyny szukamy. Taka istota stałaby się tylko bóstwem, które czcilibyśmy na kolanach. Nie chcemy tworzyć bogów, którzy będą kłócić się i cudzołożyć. I mają oczyścić ten świat i wyzwolić ludzi. Odrzucam Babagę tak samo, jak odrzucam ja pierdolę z tą kicionką, żarzących niechaj świnie, kopulujące na rynsztokach, póki jeszcze mogą, już wkrótce je wyłapiemy i ułatwimy im wyniespobodnie. Lalala. Kurde, mam nadzieję, że ta świnia to nie będzie jakiś bóg, którego nie pokonam. Gdzie ja jestem? Kurde, ale ta gra słabo wygląda. Na tych na najniższych ustawieniach. I do tego jeszcze ledwo chodzi. Ja pierdolę. Ja zaraz tą grę zajebię. Nie wiem, weźmy 8. Weźmy wygładzenie, wyłączmy jeszcze. Nic nie widać. Jakaś mgła tu jest. O!
Plan dostaw. Jak u licha mamy wykonać ten przeklęty plan, jeżeli nawet podstawowy sprzęt nie spełnia swojego zadania? Cholernie nowomodne ciężarówki mogą przejechać tylko ułamek dystansu, jaki pokonywałaby moja stara szkapa. A potem kończy się ta śmierdząca benzyna. Brygadzista twierdzi, że wszystko jest w porządku, a poza fabryką mamy mnóstwo pomp do napełnienia zbiornika paliwa. Ale i tak zawsze kończy się w ten sposób, że ktoś musi targać kanister do najbliższej z nich. Oczywiście ten w magazynie znów jest pusty. Nie mogę kręcić korbą cały Boży dzień, po to tylko, żeby w końcu się zorientować, że zbiornik jest pusty. Chrzanić to mam dość, jak na jedną noc. Idę spać. Przecież i tak nikt nie będzie chciał wyjść na ten cholerny cmentarz. Harry, jeżeli dostaniesz moją wiadomość, spotkamy się w Dimson Templar na jednego. Poszedł chlać. Święcenia. Kościół połączony jest z fabryką. Dziwne jednak mówi mi, że to do głównej części obiektu powinna prowadzić inna droga. Drzwi wokół pompowni są zamknięte, a droga blokuje mi ciężarówka. Jakby sabotażysta wiedział, że będę rozważać korzystanie z tego wyjścia. Czyli muszę znaleźć paliwo do tej ciężarówki, żeby ją przesunąć. Pewnie. No. Bo nie przejdę tam.
Come on, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top.
Jesteście chorzy. Chorzy. Dobra. To wchodzimy. Raz kozie śmierć. Raz kozie świnia. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja może zostawię to otwarte. O! W ten sposób chemiczny niebezpieczeństwo. Materiały silnie żrące, wysoce łatwopalne. O! Dziwny pojemnik. Ten kanister może pasować do pompy paliwa, którą widziałem wcześniej. Jest w nim ta sama śmierdząca i obrzydliwa substancja. Będę się zastanawiał nad tym, co widziałem w klatce. Nie mam zamiaru zaglądać do tej ciemnej maszynowni. Mam teraz ważniejsze rzeczy na głowie. To może być na przedostanie się do kościoła. Dobra, to nawet nie muszę tam wchodzić. Super. Dobra, to weźmy to. Ej, wcześniej tu tego nie było. Nie wchodzi. O!
Kuźwa, nie ma paliwa. Ty no, ale... Czekaj chwilę. Nie no, nie działa. No ale to pasowało, no to powinno pasować, nie? No to już jest trochę dziwne. Bo ja tu nie widzę innego przejścia, wejścia. Czy mogę złapać? A to to. No nie, no coś tu jest nie tak. Jakby nie chciało załapać. Tu też nic. Tu zamknięte. Ale nie wodą wyłączenie awaryjne. What the fuck? Może jest tu coś innego, co mogę wziąć? Nie no, nie ma nic. Nie, może trzeba kręcić do skutku. To chyba nic nie było, nie? Ty, no trochę słabo.
No nie odpala. Nie wiem, to jest jakiś guzik. Ty no, help. Ty, ja się wracam, bo to nie działa. Jest coś popsute. No nic nie wymyślę innego, to widać na razie tutaj nie mogę iść. Tu też było zamknięte, tu też było zamknięte. What the fuck? A. Dobra. Już wszystko wiem. Tempak ze mnie jak zawsze. Już wszystko wiem. Proszę to oddać. A już wszystko jest jasne. I od razu poszło, nie? O kurwa, widzieliście to? Odejdź stąd!
Dobry Boże, muszę się stąd wydostać, zabrać pojemnik i jego cuchnącą zawartość, a potem uciec, zanim powróci ten człekopodobny stwór. Pójdę do kościoła, także takie skaractwo na pewno nie wejdzie na poświęconą ziemię. No kuźwa, ludzie poprzedniej epoki, nie? Chciałem powiedzieć, że potwór ma w dupie twoją religię. On wejdzie sobie, gdzie mu się podoba. On wejdzie sobie, gdzie mu się podoba. I on nie będzie patrzył, czy ty wierzysz w Boga, w Odyna, w Allaha, czy coś. On po prostu se wejdzie. To nie jest supernatural czy coś. Pierdzielamy stąd. Ale się dużo ruszył, ja pierdzielę.
This way, Papa. Come and see. Will it hatch? Can we take it home?
Yes, my darlings. Of course we can take it home.
Nie, nie mogę na takiej niskiej grafice grać, ja nic nie widzę. Widzicie, jakie to jest wszystko rozmazane? Nie, trzeba to zaraz zmienić. Trzeba zaraz zmienić to. Co innego obniżę. Dobra, idźmy do tego kościoła, bo tutaj nic nie ma. Same groby. Kurde, to coś jest i to coś jest. No dobra, to nie wejdę. Zakład, że ta świnia będzie w kościele? <clears throat> Na 100%. Na 100% będzie w kościele. W kościele świętego Danustana. Pamiętam, jak siedzieliśmy tu pogrążeni w rozpaczy i modliliśmy się z opuszczonymi głowami. Jak ja wtedy nienawidzę Boga. Odtrąciłem go, jest Panem i Stwórcą, ale również wieprzem, który zabrał mi żonę. Dlatego go odrzuciłem. Mówiłem? Mówiłem, że coś o żonie? Pierwszy odcinek się kłania. Layers of Fear. W ogóle pragnąłem stworzyć nowego Boga, który byłby Bogiem nas wszystkich. Co za szaleństwo. Byłem takim głupcem. Gdyby te bluźniercze przekonania we mnie pozostały, bym był zgubiony, ale nawet tutaj czuję pulsowanie maszyny pod kamiennymi płytami. Wiem, na jaką drogę jestem skazany.
Ja też, że będę kurwa tu ginął. No serio, kurde, tniesz? Boże, ta gra nie ma optymalizacji. Jezu, ile. Jezu! Nie wiem, idę tutaj. Tu nie ma schodów. Zaraz przeczytamy karteczkę. No widzicie, jak te tekstury wyglądają teraz? Jakie to jest rozmazane? I w ogóle tu już nie ma takiego jakby interfejsu, jak w pierwszej części, że sobie mogę się uleczyć jakąś miksturką czy coś. Po prostu idę, nie? Chyba chcieli bardziej zrobić fabularną ten horror. 23 listopada 1899. Bliźniace świece wokół figury świętego, rzucające światło na narożniki kaplicy. Myślałem, że ojciec Jeremiasz jest godny zaufania i można powierzyć mu tę tajemnicę, ale on jest taki sam jak wszyscy inni. Stary ksiądz poszedł do zagród razem ze swoim statkiem i mówił, że wkroczy z nimi do naszego świata. Prawdziwy pasterz. No, prawdziwy pasterz i barany. <clears throat> Dobra. To nie wiem, iść tu teraz, czy tu? Jak tutaj jakby szedłem prosto. Żeby to jest to samo przejście. Gramofon.
Your faith shackles your vision, Professor. It is an iron coffin that keeps you from grasping the future. We require a new deity, one of steam and the wheel, of magnetism and progress. The old god is nothing more than a lamed hog, spitting back offal at mankind.
Okej. Tak, też to słyszałem. Dziennik ojca Jeremacha i 1 października 1899. Kurde, z tą chronologią. Kiedyś to ja musiałem chodzić do nich, by nieść Słowo Boże, a dziś oni przychodzą do nas. Przyciągani ciepłym kątem w zimnie i strawą rozdawaną przez Mundusa sprawiają, że mój kościół jest wypełniony po brzegi, a wierni bezpieczni. Mundus chodzi pośród nich, a oni go wielbią. Nie pozwala im pracować w swojej fabryce, twierdząc, że jego robotnicy muszą być przeszkoleni w obsłudze nowych maszyn. I ryzykowanie ich cennego życia byłoby nieodpowiedzialne, a wręcz nieetyczne. No, to ma koleś rację, no. Od czasów Meksyku to zupełnie inny człowiek. Godne pochwały jest to, że w obliczu tak zatrważającej tragedii ten chory człowiek tak często przykuty do własnego łóżka prowadzi w Londynie tak rozległą i niezwykłą działalność charytatywną. Nie zadowoliła go pozycja dominującego producenta żywności w kraju, dlatego okazuje innym dobrą wolę i dzieli się jedzeniem z biednymi, a oni wdzięcznością zabierają się w jego królestwie.
To chyba nie o mnie. W tym mundusie. What the fuck? No patrz, świnie, nie? Tu coś słyszałem. Kurde z tymi drzwiami. Nie trzeba do pieca dołożyć. Kto to gra? O! Zagadkowy ślad. To jakiś mechanizm bez wątpienia tajemniczy i piekielny. Nie wiem, co to takiego, ale odpowiedzią jest zapewne brakujący świecznik. Ale dlaczego? Nie mogę tego pojąć. Po co ukrywać tajemne machiny w kościele i gdzie są wierni? Obok ołtarza widać ślady, jakby kogoś tam ciągnięto. Jezu, jakie głośne! Nie wiem, pozapalajmy. Żeby tu nikt nie wszedł. Dziękuję. Ale widzicie, wcześniej było potrzebne krzesiwo. Ta gra ma serio downa z tym przycinaniem. Tu mam świecznik. Nie mogę sobie wyciągnąć z tego? Kurde, brakujący mechanizm. Gdzie to go teraz znaleźć? Tam byłem. Jakieś księgi do dupy. O! Nie, nic ciekawego. Ej, no what the fuck? Masz dla mnie świecznik?
Pierdolę, nie idę tam. Walcie się w dupę. Hehe. Znalazłem. Ale serio, to jest tak nieoznaczone. To jest masakra. O! Piekielna maszyneria. Silnik bucha ogniem, podsycając płomień. Słyszę parę pulsującego wewnątrz ścian. Pulsujące wewnątrz ścian. Czuję, jak wibruje powietrze. Moje serce drży na samą myśl o pociągnięciu tej dźwigni. Ujrzenie dzieł tej mrocznej maszyny, ale wołają mnie moje dzieci, nie mogę ich zawieść. Ciągnij, ciągnij! O cię, panie! Brama do piekła. Wygląda na to, że nie mam wyboru. A zatem schodzę w dół i niech dobry Bóg ma mnie w opiece. W opiece moją duszę. Jeżeli jest to moje beldam i mają mnie skuć jak Matiusa, ze względu na dzieci podejmę się tego zadania i stawię czoła wszelkim okropieństwom czyhającym pod tym ołtarzem. Co, byłem księdzem i mam dzieci? Albo ministrantem, czy coś? Ja pierdzielę. Nie!
Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea.
Tak jajka nie działają. Nie psuj się teraz. Ostatnie myśli. Cóż to za ożywieniec? Zgniły owoc. Parszywy, postrzywane z różnych części. Wątpię, by kiedykolwiek ktoś mnie odnalazł, ale zostawiam wam list. Skreślony w półmroku tego cuchnącego miejsca. Mój kąt stąpa gdzieś poniżej podłogi. A współwięźniowie jęczą w kącie. Czekam, aż ktoś zapuka do mojej klatki, co będzie oznaczało, że nadeszła moja kolej na odbycie mrocznej podróży do środka. I przy tej kartce mrocznej zakończymy ten odcinek. I widzimy się w kolejnym. Jeszcze się pobawię tymi ustawieniami, żeby to lepiej wyglądało. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.